Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na czytanie, co myśli, co czuje i jakie ma zamiary wobec Was osoba, o której Wy myślicie, którą Wy być może macie w sercu. Także wybierzcie kartę, która Was przyciąga intuicyjnie, bez zastanawiania się i zaczynamy. Zapraszam. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer jeden. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. Osoba z przeszłości mm, może tutaj właśnie w pewien sposób blokować pogłębianie się tej Waszej relacji. Może powodować, że ta Wasza znajomość, relacja, no właśnie, w tej chwili nie ma szans wejść na taki wyższy poziom zaangażowania. Ale karty sugerują, żeby mieć więcej zaufania do tego, co się dzieje. Do siebie samej, siebie samego, ale też przede wszystkim do góry, do tej wyższej świadomości, do Boga, do wszechświata. I tutaj problem może być po Waszej stronie. Być może to Wy nie zamknęłyście, nie zamknęliście pewnego etapu w swoim życiu, ale mam wrażenie, że w większości przypadków chodzi tu o osobę, na której Wam zależy, tak? O którą pytacie. I być może macie do czynienia z kimś, kto jeszcze jest w jakiejś relacji. To już się kończy. Zaufajcie. Nadchodzi moment uwolnienia. Może być tak, że właśnie ta osoba mm, zakończyła jakąś relację, ale w tej chwili nie ma w sobie tyle gotowości, żeby zaangażować się, żeby dać Wam to, czego Wy potrzebujecie. Także e, sami najlepiej wiecie, <laughs> po czyjej stronie są te blokady, są takie przeciwności losu. No tutaj mm, brakuje szczerej, otwartej komunikacji. E, mówię, mogę mówić do osób, które są w pewnego rodzaju układzie.
Być może jest to romans. Być może oboje mm, ukrywacie przed, przed innymi to, co dzieje się między wami, to, co was łączy, to, co do siebie czujecie. A jest tutaj bardzo silna energia, jest tu ogromny magnetyzm, jest tu, ja bym powiedziała, takie duchowe połączenie w niektórych przypadkach, no bo to nie będzie dla wszystkich. I wy doskonale zdajecie sobie sprawę z tego, że nie spotkaliście się przypadkowo. Że no tutaj ten los tak was poprowadził, że musieliście stanąć na swojej drodze. Po coś jest, po coś było wam to potrzebne. Mm, I tylko właśnie, tak jak powiedziałam, brakuje tutaj takiej szczerej, otwartej komunikacji, żeby porozmawiać jak jest, żeby porozmawiać o swoich uczuciach, o swoich potrzebach, o swoich pragnieniach. I mam wrażenie, że to ta osoba nie mówi wam wszystkiego. Trochę tu jest taka energia ciepło-zimno, tak? Że właśnie są być może momenty, gdy jest między wami naprawdę fajnie, bardzo dużo pasji, namiętności, takiej ogromnej czułości i ktoś otwiera się. Mm. Nie boi się wówczas powiedzieć o swoich uczuciach, emocjach. Ale są też momenty, takie jak teraz, gdzie ta osoba, tak jakby zmiana o sto osiemdziesiąt stopni, tak? Yy, nagle wchodzi właśnie ten król lodu. Yy, nagle mm, ktoś zaczyna tutaj za dużo analizować, za bardzo racjonalnie podchodzi do pewnych rzeczy, przez co ta dynamika, tak, ta energetyka tutaj tak się zmienia, że czujecie zupełnie co innego ze strony tej osoby. Ktoś się wycofuje, ktoś przestaje się kontaktować albo, tak, bo może to być zastój taki między wami, cisza, nie ma kontaktu, albo ten kontakt jest mocno ograniczony. Tak jakby tutaj ktoś nie do końca wiedział, czego, czego chce. Jeżeli nie macie kontaktu, to ta osoba... Wiele się, wiele się dzieje w życiu tej osoby. W pracy, w życiu osobistym. Ta osoba próbuje złapać taki balans, ale nie za bardzo jej to wychodzi ze względu na to, że wszystko racjonalizuje. Ze względu na to, że tak tkwi w tym umyśle. Ale są tutaj plany, są tutaj plany, jak do Was podejść, jak tu a być może Was do czegoś zachęcić, jak tu odnowić ten kontakt, bo mogło wyjść trochę niezręcznie, bo ktoś mógł się wycofać tak nagle, bez słowa wytłumaczenia. W tej chwili, no i właśnie, tutaj takie dwa scenariusze.
Bo rada jest taka, żeby to zostawić, żeby mm, ewentualnie nie wracać do tego, co było, tak? Albo dać komuś mm, jasno do zrozumienia, że póki ta osoba nie zamknie pewnych rozdziałów, tak, to, to nie macie o czym rozmawiać. Więc tutaj karty no, mm, są dosyć konkretne w tym swoim przekazie. Jeżeli to Wy macie niepozamykane tematy, nie wiem, czujecie jeszcze coś do kogoś innego, czy po prostu łączą Was jakieś sprawy finansowe, no jakiekolwiek, tak? Zawodowe, z byłym partnerem czy z byłą partnerką, ten temat, ten rozdział należy zakończyć, jeżeli chcecie, żeby dana relacja weszła na wyższy poziom zaangażowania, jeżeli chcecie coś budować na naprawdę solidnych fundamentach. Ewentualnie przestać właśnie wracać do przeszłości, do tego, co było. Nawet właśnie jeżeli chodzi o tą osobę, jeżeli było między Wami różnie, to o ile chcecie dać sobie szansę, to trzeba zacząć z czystą kartą, tak? Jeżeli faktycznie ta osoba przyjdzie z konkretami. No tutaj widać, że ten ktoś zamierza się do Was odezwać, czyli, um, czyli wyjdzie z tą inicjatywą, ma nadzieję na uzdrowienie tej Waszej relacji, ma nadzieję, że będzie lepiej. Widać, że komuś zależy na tym, żeby właśnie było lepiej, żeby się pogodzić, żebyście mogli spotkać się znowu pośrodku tej wspólnej drogi. Więc mm, mówię, tu, a, tu znowu pojawią się szanse na takie interakcje. Słuchajcie, ale to, to w jakim kierunku to wszystko będzie zmierzało, będzie zależało również od Was. Będzie zależało również od Was. Mm. Co jeszcze mogę Wam tutaj powiedzieć? Więc ta osoba myśli o Was i ja bym powiedziała bardzo intensywnie, ale równie dobrze, znaczy myśli o Was, ale myśli też właśnie o tym, co jest tutaj do, do, do załatwienia, do dogrania. Więc te myśli powodują, że ktoś może być w najbliższym czasie taki spięty, nieobecny emocjonalnie, tak? Również jeżeli na przykład jesteście teraz w relacji, możecie mm, zastanawiać się, co się dzieje, dlaczego wasz partner czy wasza partnerka emocjonalnie się odsuwa. Um, więc to może mieć związek z jakąś przeszłością, z takim poczuciem porażki, ewentualnie z tym, że nie wiadomo, jak ten temat ugryźć.
Tutaj też ktoś może być pod wpływem byłego partnera, byłe, byłej partnerki, gdzie ta osoba również nie do końca daje nawet o sobie zapomnieć. I to może być powodem tego, że mimo że czuć tutaj bardzo silne zaangażowanie, w sensie takie emocjonalne, bo mówię, na poziomie, na poziomie takim duchowym, to mimo tego wszystkiego to ta osoba może się bać zaangażować w coś nowego, szczególnie jeżeli jest to nowa znajomość, tak? To mówię, jest tu ciekawość i tak dalej, ale jest równie silny też i strach, lęk przed tym, żeby wasza znajomość właśnie na ten wyższy poziom zaangażowania weszła, ze względu na niedokończone sprawy, tak? Niedokończone sytuacje. To może być również ktoś i tutaj, bo my nie zawsze czujemy nie wiadomo jak ogromne połączenie, tak? Znowu na poziomie tego ducha. Ale w tym przypadku być może również mówię do kogoś, um, kto się zna od czasów dzieciństwa, tak? Że, że znacie kogoś wiele, wiele lat i stąd czujecie, że jesteście sobie blis- bliscy, tak? Um, więc również to może być tego typu tu połączenie. Jeżeli mówię tutaj, bo różne historie mi się tu, że tak powiem, w głowie rysują. I być może ten temat po części jest zamknięty. Za długo już czekałyście. Nie chcecie ciągle wracać do tego samego. Tak jakby tutaj ktoś ro- zrobił naprawdę dużą, że tak powiem, rozpierduchę w waszym sercu. I ta osoba nie może przestać myśleć. Mówię, tu jest chęć odnowienia tego kontaktu. Ale być może wiecie, że tu ktoś pojawi się znowu, kolejny, być może już nawet setny raz pojawi się w waszym życiu, tylko na chwilę, bo wraca do waszego życia jak bumerang. Jeżeli chcecie dla siebie czegoś innego, no to mówię, tu trzeba zakończyć tę historię. Także możecie się spodziewać kontaktu, możecie się spodziewać zmiany takiej energetycznej pomiędzy wami. Możecie się spodziewać, że dawne tematy, które być może myślałyście, że odchodzą do przeszłości, tutaj powracają. Niemniej jednak, yy, yy, jakby to powiedzieć, no właśnie.
Ta osoba chciałaby zostawić, tak? Chce zostawić to wszystko za sobą. Chce zacząć od nowa. Ale nie powiem Wam w tym czytaniu ogólnym, ile to może potrwać. To może być tak, że już niedługo faktycznie te okoliczności się zmienią, a może być tak, że to są tylko chęci i ktoś nie jest w stanie pokonać przeciwności losu. Także, no mówię, decyzja należy do Was. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer dwa. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne. Bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji. Resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. Jeżeli mówię do osób, które są, były w separacji, no to prawdopodobnie to jest coś przejściowego i tutaj staniecie przed podjęciem decyzji, czy dać sobie kolejną szansę. No karty sugerują, że warto pracować nad, nad tą relacją, znaczy warto. Że Wy możecie wiele wspólnie wypracować, że warto dać sobie szansę. Nie warto kogoś skreślać. Um, to jest ktoś, na kim naprawdę możecie polegać. I tutaj um, też karta, którą wcześniej wylosowałam, no mówi o tym, żebyście miały oczy szeroko otwarte, tak? Bo ta wasza osoba, ta wasza bratnia dusza może różnić się od tego, od waszych oczekiwań, może różnić się tutaj, jakby to powiedzieć, bo czasami mamy obraz, wizję kogoś, z kim jesteśmy, z kim albo kogo zaczynamy poznawać i z czasem okazuje się, że ta osoba jest trochę inna niż <laughs> się spodziewałyśmy, spodziewaliśmy. Więc ta osoba może Was w najbliższym czasie zaskoczyć i to absolutnie nie musi być w sensie takim negatywnym. Pamiętajcie, zobaczymy, co nam karty tutaj mają do przekazania.
Więc zdecydowanie, jeżeli, yy, słuchajcie, doszło między Wami do jakiegoś nieporozumienia, ja bym powiedziała, Wy tu należycie do siebie, jak nikt inny. I jeżeli doszło między Wami do nieporozumienia, do kłótni, to nie musiała być taka fizyczna separacja. Mogło dojść między Wami do separacji takiej emocjonalnej. Ktoś się wycofał, nie wiem, doszło do takiego ochłodzenia. Jak to w życiu, różnie bywa. Teraz ta osoba trochę tak jakby czekała na Waszą inicjatywę, aż Wy podejmiecie decyzję, zdecydujecie się na coś konkretnego. Być może stanęło na tym, że sami do końca nie wiecie, czego chcecie. Inaczej widzicie pewne rzeczy. Nagle okazało się, że inaczej, że inną macie wizję na przyszłość, tak? To są tylko przykłady. I teraz ta osoba czeka, aż wy ym, podejmiecie jakieś kroki, jakieś działanie. Być może uwolnicie się od czegoś, co wam nie służy. Jeżeli mówię do osób, które są w trudnych, naprawdę skomplikowanych sytuacjach, no bo jakby nie patrzeć, jest was tutaj sporo, może być tak, że wasza osoba czeka, aż uwolnicie się z relacji, w której tkwicie. Nawet pod względem mentalnym. Mówię, może chodzić też o przekonanie albo plany, tak? Hmm. Może też ktoś czekać na to, aż tutaj w tym kontekście, aż jeżeli dzieli was odległość, to aż, aż się spotkacie, aż zdecydujecie się, żeby przyjechać, żeby odwiedzić tę osobę. Mówię, może chodzić o różne sytuacje. W każdym razie ta osoba oczekuje konkretów. Ona widzi was razem. Nawet jeżeli tu coś miałoby trwać, nawet jeżeli trzeba by było czekać, to jest ktoś, kto jest gotowy poczekać. To, kto jest gotowy dać czas. Ale nie chce tylko słów. Chce, żeby mm, te słowa, te obietnice były spójne z waszymi czynami. No, może być trochę tutaj za dużo, w, w, za dużo osób w to wplątanych. Oczywiście nie w każdym przypadku tak będzie.
Ta osoba chce czegoś poważnego. Myśli o Was, w, no naprawdę, na serio. Tak jakby ktoś chciał budować. Chciał takiej stabilnej relacji. To jest ktoś, kto ma Was w sercu. Komu zależy. Komu się bardzo podobacie. Wszystko, pamiętajcie, zależy też od tego, na jakim etapie znajomości jesteście. I kto chciałby, żeby było lepiej, żeby znowu powróciła pasja, namiętność, to ciepło, kontakt. Nie chcę już dystansu, nie chcę już życia na odległość. Nie chcę już tej tęsknoty. Ale, no mówię, przede wszystkim to Wy musicie wiedzieć, czego chcecie. Przede wszystkim to Wy musicie być może postawić komuś innemu granice albo przezwyciężyć swoje lęki i obawy przed zaangażowaniem, uwolnić się od negatywnych wzorców wyniesionych z domu, od negatywnych przekonań. Być może chodzi o jakieś nałogi. Jeżeli chcecie naprawdę tutaj stałej, mm, trwałej relacji. Także dosyć, no tu konkretny przekaz. Ta osoba mimo strachu, mimo lęku, no nawet jeżeli miałoby dojść do takiego ochłodzenia chwilowego, to nie odejdzie, nie zrezygnuje, nie podejmie decyzji, bo nie jest na to emocjonalnie gotowa. Da szansę, przetrwa, wytrzyma. Więc jeżeli i Wy jeszcze w to wierzycie, no to może faktycznie warto coś zadziałać w tym kierunku. Ale pamiętajcie, czasami te energie mogą się odwracać. No, także tyle. Tyle, tyle. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer trzy. Tak, trzy. <laughs> Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak, trójeczki. No tutaj niewykluczone, że pytacie o kogoś, z kim dzieli Was odległość. Więc być może jest to taka znajomość internetowa. Być może właśnie więcej komunikujecie się przez, przez telefon, przez wiadomości. To może być również osoba, mm, Zupełnie, słuchajcie, wychowana w innej kulturze. Także to może Was różnić. Kultura, środowisko, religia. No zobaczymy. Karty pokazują, znaczy pokazują, mówią o tym, że mm, no jest to coś. Jest to coś, podobacie się sobie, działacie na siebie, jest takie flow. No i tutaj ta karta mówi o tym, żebyście myśleli pozytywnie, tak? Jeżeli chodzi o Wasze życie uczuciowe. Idą zmiany, idą zmiany ku lepszemu. Może kończy się jakiś trudny czas w Waszym życiu. Aha, no i mamy to. Czekajcie. Oj, słuchajcie, trójeczki. Ym, Okej, więc no to nie będzie dla wszystkich. Ale tutaj ym, ciągnie się za Wami coś z przeszłości. Może chodzić o jakąś relację. Może chodzić o kogoś, z kim naprawdę byliście od najmłodszych lat, albo z kim y, czuliście, że, że to jest to, że to jest to na całe życie. Mm. I nagle ktoś zmienił plany. Ktoś się wycofał. Doszło do, do czegoś, czego się nie spodziewaliście. Relacja się zakończyła, ale nie zakończyła się w waszym sercu, być może w waszej głowie. I tutaj dalej jest tęsknota, dalej jest wracanie do przeszłości. Mm. Dalej są silne emocje, które, które się pojawiają, tak? Jeżeli zobaczycie tą osobę, jeżeli pomyślicie o niej, mm, nie wiem, usłyszycie piosenkę, która wam się kojarzy z tym konkretnym człowiekiem. I być może właśnie mówię do takich osób <laughs> i tą grupę, ta grupa mm, tu was przyciągnęła, drogie trójeczki. No powiem tak, jeżeli chcecie poczuć tą satysfakcję, otworzyć się w pełni na miłość, to ten rozdział swojego życia należy zakończyć. Bo tu jest pokazana, mm, pokazana sytuacja, że wy możecie pytać o kogoś, z kim już byliście. I taki scenariusz. Ta osoba oczywiście dalej e, gdzieś myśli o was, jest tutaj duża ciekawość, ale nie zamierza się kontaktować. Być może zdaje sobie sprawę z tego, jak bardzo was skrzywdziła. Ewentualnie czuje się yy, Ewentualnie właśnie, to może być tak, że to nie jest poczucie winy, ale poczucie krzywdy, tak? Że to wy zrobiliście coś złego. Mm. I nie jest w stanie wam tego wybaczyć, więc w zależności z kim mieli, mieliście do czynienia. W każdym razie dalej ta osoba myśli o was, tak jak wy, o tym kimś. Z tym, że niewykluczone, że w życiu tej osoby ktoś już się pojawił. I to nieważne, to mogą być krótkoterminowe relacje, to może być takie pisanie z kimś, a być może ktoś, z kim już ta osoba sobie życie układa. I tak jak powiedziałam, tutaj yy, ten ktoś będzie teraz skupiony na sobie, by zapomnieć, by zostawić to za sobą, by nie wracać do tego, co było. Być może wasza relacja była naprawdę bardzo burzliwa, karmiczna. W, ta, w takim przypadku przekaz jest jak, jasny, tak? Zostawcie to już za sobą. Tutaj oczywiście może być kontakt między wami, ale ja nie widzę powrotu, bo w waszym życiu ma pojawić się ktoś nowy. I stąd ta karta, tak? I być może właśnie to będzie ktoś poznany przez internet. Być może wyjedziecie gdzieś za, gra- znaczy za granicę, czy po prostu po, poza miejsce swojego zamieszkania i tam kogoś poznacie. Tylko zostawcie już tą historię. Żeby nie mieć w sobie takich przekonań, że wszyscy są tacy sami, nie ma sensu, nie wierzę już w miłość. Bo ta miłość naprawdę może was jeszcze zaskoczyć. Bardzo pozytywnie. Ewentualnie należałoby odwrócić sytuację i może być tak, że ktoś się pojawił w waszym życiu. Podobacie się sobie. Jest to coś, tak? Mm. Tylko że ta osoba no, nie jest gotowa na to, żeby się zaangażować, bo wciąż myśli o przeszłości.
Więc hmm, jedyne, co możecie, to możecie pomyśleć o sobie po prostu w tym przypadku. Skupić się na sobie. Zachować ewentualnie taki dystans emocjonalny, nie angażować się zbyt szybko. Bo szkoda waszej energii po prostu. Nie jesteście tutaj po to, żeby kogoś ratować z opresji, czy być dla kogoś tym tak zwanym plasterkiem. No nie. Na tym etapie tu jest pokazane, że wy powinniście wiedzieć, czego chcecie. Powinniście trzymać się swoich standardów. Bo mówię, pojawi się ktoś, yy, pojawi się ktoś, kto, kto naprawdę będzie fajnym zaskoczeniem dla was. Kto może być cudownym towarzyszem w waszym życiu. I tego się trzymajcie. Tyle. Także dajcie znać, jak to z wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.